No, hej, cześć, siemano, z tej strony Hawajes i witam was w kolejnym odcinku z Jalopy sezonu drugiego, tak jest, witam was. A dziś wybieramy się na Węgry, tak jest. Także mam nadzieję, że odcinek mi się będzie podobał. Łapę w górę, soczysty komentarz. My już żegnamy się powoli z Czechosłowacją, Słowacją, z Turowem, tak jest. Wyjeżdżamy z Czechosłowacji i udajemy się na Węgry, tak jest, a dokładniej to na Węgierską Republikę Ludową. Tak jest. I w sumie ostatnio opowiadałem wam, jak dobrze pamiętacie, dobrze, wiem, wujku Luffy, jak dobrze pamiętacie, bądź też nie, w ostatnich odcinkach opowiadałem o podziale Niemiec po drugiej wojnie światowej i o powstaniu bloku wschodniego, żelazna kurtyna, tego typu rzeczy. Jak ktoś jest zainteresowany i się tematem ciekawi, no to może sobie się dowiedzieć więcej. Jest naprawdę mega dużo kanałów historycznych na YouTubie i polecam, jak ktoś jest ciekawy. Weźmiemy sobie tą długą trasę, bo mamy dużo paliwa i może coś sobie zarobimy po drodze, jakieś paczuszki czy coś będzie, jakieś kraty. W tej grze to dość spotykane zjawisko, tak jest. No, także tak jak już mówiłem, pozostawcie łapę w górę, soczysty komentarz, a my udajemy się już w zasadzie na granicę z Węgrami. Tak, bo mamy tutaj piękny, długi most, zaraz za przejściem granicznym. Oj, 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 no czemu ja to tak pomyliłem? Mam nadzieję, że gierka nie jest za głośno. W sensie, no, u mnie trochę jest głośno, ale w postprodukcji na nagraniu myślę, że będzie w porządku. Tak jest. Także krótko i na temat streściłem, o czym mówiliśmy sobie w odcinku poprzednim. Tak jest. No jeszcze mówiliśmy o słabej sytuacji ekonomicznej tych tak zwanych demoludów, czyli tych krajów demokracji ludowej. No, o tym też warto wspomnieć i pamiętać, bo w sumie przez to, że wtedy było tak jak było, no to do dziś tak naprawdę już się te Różnice powoli zanikają, ale wciąż przykładowo takie kraje zachodnie typu Francja, właśnie ta zachodnia część Niemiec czy Hiszpania są lepiej rozwinięte od niektórych państw Europy Środkowo-Wschodniej. Tak jest. Dobrze, widzę, że wujek Luffy za bardzo nic tutaj nie gada takiego ciekawego. Także jak nie jest zbyt rozmowny, to włączymy sobie radyjko. O, nareszcie coś mówisz, wujku Luffy. Wiem, że to kuszące przemycać zakazane towary dla dobra. Jedziemy tu. Uważaj. Oho. No będziemy się trzymać zasad. Na razie za bardzo żadnych towarów nielegalnych chyba nie przewoziliśmy. W miarę wszystko, co mam, to sprzedaję, bo nie mamy zbyt dużo przestrzeni do bagażowej, do przewożenia różnych rzeczy, także wiecie. A w sumie fajnie, że tutaj pojechałem, bo fajnie wyglądają takie te drogi offroadowe. Tak to cały czas asfaltem, trochę taki fajny klimacik jest na tych Węgrzech. Tak jest. Pewnie zauważyłeś, że na mapie zaznaczyłem niektóre trasy śmiesznymi ikonami samochodu. Podać informację o stanie drogi podczas trasy. Ciekawe. Już się nam silnik pierdzieli, to niedobrze, tam się już dymi spod maski, tak. Także widzę, że wujek Luffy zbyt dużo tutaj nie opowiada. Na razie. Także ja z przyjemnością, widzowie, wam opowiem o w sumie o czymś, co powinienem dodać jeszcze do tematu, co poprzednio wam opowiadałem. Ale no zapomniałem o tym kompletnie, ale może w sumie powiem to teraz tutaj jeszcze i to tak będzie pasowało, bo to są takie dwa zjawiska i tak naprawdę przez cały okres istnienia bloku wschodniego tych krajów satelickich ZSRR. Tylko w tych dwóch państwach była taka sytuacja, że była tak zwana interwencja Związku Radzieckiego. O, ciekawe. A mianowicie mam na myśli tutaj właśnie Czechosłowację i Węgry, tak jest. Także zaczniemy od... Taki sam silnik mam. O, to w sumie lepsze. Możemy zamontować. No, także zaczniemy sobie od Czechosłowacji, o której w sumie ostatnio trochę opowiadałem, ale bardziej opowiadałem jeszcze o Niemczech i ogólnie o... Tego to nie chciałem wyciągać i ogólnie bardziej opowiadałem o bloku wschodnim. Mogę jedno do drugiego strzelać jakoś? Chyba nie jestem w stanie. Dobra. Trudno się mówi. Tak jest, także najpierw zaczniemy sobie od tak zwanej praskiej wiosny. Będę mówił tutaj nietypowo taką wiedzę bardziej taką ogólną, bo takie suche fakty typu kiedy to było, to też powiem, ale to można sobie w bardzo łatwy sposób znaleźć w dzisiejszych czasach, ale powiem trochę takich ciekawostek, coś co tak mi do głowy przyjdzie i wiem na ten temat. Także tak, Praska wiosna to są wydarzenia późniejsze. A mianowicie są to lata 60. XX wieku, bodajże rok 1968, coś takiego. Nie jestem w 100% pewny, ale myślę, że dobrze chyba pamiętam, tak 68. No i było to w skrócie bunt społeczeństwa Czechosłowacji czeskiego przeciwko reżimowi komunistycznemu, przeciwko władzy czechosłowackich komunistów, takich twardogłowych komunistów, bo do tego 1968 roku, właśnie przed Praską wiosną, w Czechosłowacji mimo tak zwanej odwilży po śmierci Józefa Stalina w bloku wschodnim i w Związku Radzieckim w Czechosłowacji nadal był tak zwany stalinizm. No także była bardzo, władza rządziła twardą ręką. No i to też były efekty skutki tej twardej ręki komunistów czechosłowackich. Była reakcja taka społeczeństwa, a nie inna. No i praska wiosna była krwawo stłumiona przez państwa tak zwanego Układu Warszawskiego, czyli takiego, można powiedzieć, radzieckiego odpowiednika NATO. No był to sojusz militarny stworzony tak naprawdę głównie w odpowiedzi właśnie na NATO, które powstało trochę wcześniej. No i był to sojusz głównie stworzony pod to, by Związek Radziecki mógł sobie bardziej podporządkować jeszcze bardziej państwa, armię z krajów satelickich. No i był to sojusz militarny stworzony właśnie typowo pod Związek Radziecki. No i z racji, że państwa sąsiadujące, takie właśnie jak Węgry, Rumunia, znaczy no sąsiadujące, no państwa, które były sąsiadujące, no Rumunia to z Czechosłowacją nie sąsiaduje, ale no państwa, które były w tym Układzie Warszawskim, czyli tam Węgry, Rumunia, Bułgaria, Polska, NRD, no musiały, chcąc czy nie chcąc, czy chciały, czy nie chciały, musiały również dołączyć się do tej interwencji. No i między innymi w tłumieniu tej praskiej wiosny brało udział też Ludowe Wojsko Polskie. No i razem z innymi armiami Układu Warszawskiego, Armia Czerwona wiadomo również też. No i były to takie ciekawe wydarzenia, które były, można powiedzieć, takim sprzeciwem wobec tej władzy komunistycznej, no ale niestety finalnie praska wiosna się nie udała. Została krwawo stłumiona, no i Związek Radziecki ponownie po raz drugi, można powiedzieć, siłą zaprowadził swój porządek w Czechosłowacji. No i tak naprawdę rząd się zmienił, ale był teoretycznie łagodniejszy, ale to tylko tak teoretycznie. No po prostu się zmienili komuniści na stanowiskach i to w zasadzie tak tyle w skrócie, nie rzucając tutaj takimi szczegółami, nazwiskami w ogóle, no i takimi rzeczami, czyli de facto po prostu państwo po prostu nadeszła ta odwilż, tak jak w innych państwach po śmierci Józefa Stalina, ale poza tym de facto nic się za bardzo nie zmieniło.
<clears throat> No i doszło do takiego w sumie stanu, że można powiedzieć stanu przed tą praską wiosną, czyli w zasadzie jak chodzi o państwo typowo, to wszystko zostało tak samo. Także nie jest to zbyt pozytywne, jeśli można to tak nazwać, wydarzenie. Tak jest. Ło, ale mamy 900 marek, jesteśmy bogaci. Czyli mam jeszcze minus... Jeszcze mam 50 hajsu, dobra, to weźmiemy sobie dwa zestawy na czas jeszcze. Jestem 20 na plusie, tak? Wow. Naprawdę nieźle. Czy jest coś, co tutaj jeszcze mogę kupić? Chyba nie za bardzo. Łomu to nie kupuję, oponki na razie nie. Dobra, dziękuję, to wszystko. Do widzenia. Kurde, nie wiem, jak tam po czesku, po węgiersku będzie. Węgierski jest bardzo trudny język swoją drogą, ale ciekawy, nie powiem, że nie. Jak chodzi o Węgry, to polecam sobie obczaić. Jeśli nie słyszeliście, zespół Omega, to między innymi właśnie piosenki z lat 60. fajne. Taki rock progresywny. Jak ktoś chce sobie obczaić. Ciekawe połączenie, nie powiem. O, no co jest? No, także jak chodzi o... Bo tutaj mówiłem o Czechosłowacji, a zacząłem mówić o Węgrach już, kurde, wspomniałem o tym, że znam parę piosenek po węgiersku. Tak jest. Jak chodzi o praską wiosnę, takie najważniejsze suche fakty, takie ciekawostki, to myślę, to wszystko. Tak jest. A jak chodzi o powstanie węgierskie, no to mamy tutaj w sumie podobny schemat, tylko do tego, że wiadomo, też rządy komunistyczne nie były zbyt dobre, tak samo jak i w Polsce i w innych tych krajach. No ludziom się zbyt dobrze nie żyło, wiadomo, opozycja była szkanowana, oficjalnie jej nie było.
Jeszcze jedno a propos opon: znajdziesz wiele rodzajów mieszanek oraz preferowanej nawierzchni dla nich. Na przykład miękka mieszanka oferuje większą przyczepność w zamian za szybkie zużycie. Aha, no i wujek Luffy nam mówi o oponach, ale no ja już drugi sezon w tą gierkę na kanale robię i sam prywatnie też trochę grałem już, także już nie wiem, który raz tą gierkę przechodzę, także wiem, takie typowe. Myślałem, że coś fabularnego, dlatego się na tym skupiłem, ale no. A wracając do sytuacji na Węgrzech, to było jeszcze wcześniej, w latach 50. to był taki, można powiedzieć, pierwszy opór, bunt krajów satelickich Związku Radzieckiego przeciwko komunizmowi i tej dominacji ZSRR. No to w sumie plus do tej sytuacji również, że rządy węgierskich z kolei komunistów były też niezbyt dobre dla społeczeństwa. Dochodzi jeszcze fakt, że Węgry jako sojusznik III Rzeszy podczas II wojny światowej był traktowany przez Związek Radziecki jako takiego samego winowajcę, tak samo jak i Austrię na przykład. Tak też traktowano, też była okupowana, podzielona na strefy. Przez to też na szeroką skalę po prostu Związek Radziecki wykorzystywał Węgry, wywożąc wszystkie różne rzeczy wartościowe i w ogóle etc. No i to się Węgrom też nie podobało. No i co jeszcze warto dodać? No to również była próba obalenia rządu węgierskiego. No i nie udało się to. Również była interwencja państw Układu Warszawskiego na Węgry. No i też się nie udało, ale był to taki pierwszy przejaw tego, że też między innymi świat zobaczył, że no jednak te państwa, państwa, których obszary, terytoria przedwojenne zostały podczas II wojny światowej zajęte przez Armię Czerwoną, przez Związek Radziecki, no niezbyt się zgadzają z tym, że zostały podporządkowane ich interesom i ich wpływom, tak?
No bo wiemy, wow, co się stało, bo wszyscy wiemy, jak to było, tak? W Polsce raczej tak de facto komuniści to poparcia za bardzo nie mieli na tyle, żeby mogli sprawować samodzielne rządy, a pomocą Sowietów się to udało wprowadzić. Tak samo w wielu innych państwach, wiadomo, wyborów demokratycznych to nie było. <clears throat> Wow, co ty kurde, wujek, masz trampki czy co? Dobra. Ja jeszcze tu popukam, o właśnie. Może jakąś kasę zarobię. No chodź, wuja. Tak jest. Dobra, widzowie, kurde. Bo się rozgadałem, mam nadzieję, że ten materiał nie jest zbyt długi. Dziś to już na tyle. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Łapek w górę, soczysty komentarz i do następnego. Siema.